Jest nadzieja. Audycja wspólnoty Dom Magnificat, niosąca nadzieję uzależnionym i ich bliskim.
Jest nadzieja dla takich jak ty. Jest nadzieja. Jest nadzieja, bo ja właśnie dla ciebie wziąłem krzyż.
Jest mi bardzo miło Państwa powitać na kolejnym naszym spotkaniu Jest Nadzieja. Ja nazywam się Dagmara Diug, jestem psychoterapeutką w Domu Magnificat, z którego właśnie Państwa witam ja i mój gość, którym jest dzisiaj Tomek.
Tomek.
Witaj, Tomku.
Witam.
Jeśli mógłbyś się przedstawić, to znaczy powiedzieć coś więcej o sobie, czy masz rodzinę, skąd pochodzisz, może coś o swoim zawodzie, bo bardzo ciekawy masz zawód.
Mam rodzinę. No, z rodziną mieszkam na Śląsku, w Knurowie, koło Gliwic. Mam żonę, trójkę dzieci, trzy córki, dwie pełnoletnie, jedna, mężat, jedna jest mężatką, druga jeszcze nie jest, ale ma chłopaka. Yy, a trzecia poszła do Gliwic w tym roku, do liceum.
Jesteś z nich na pewno dumny.
Tak, tak, na pewno tak.
Hmm? No, przez wiele lat wykonywałeś bardzo ciekawy zawód, przynajmniej dla mnie ciekawy, bo jesteś y, chyba jedyną osobą, którą tak bliżej znam i z ciekawością słucham, kiedy mówisz o swojej pracy, bo opowiadasz o swojej pracy z wielką pasją. Powiedz, czym się zajmowałeś?
Mając osiemnaście lat, yy, podjąłem pracę w kopalni K W K Makoszowy w Zabrzu. Yy, z początku było mi bardzo ciężko, bo byłem młody, nie nauczony ciężkiej pracy górniczej i rzemiosła też, nieobeznany, ale stopniowo brnąłem do celu, bo chciałem być jednym z najlepszych górników. Z biegiem lat porobiłem se, sobie różne kursy górnicze.
I zacząłem pracować w ścianie wydobywczej. I cała moja praca polegała właśnie na pracy w ścianie.
Co to znaczy na pracę w ścianie?
Urabianie węgla. Głównie urabianie węgla. Zabezpieczanie i ratowanie, jak się zawali. No i byłem operatorem obudów zmechanizowanych i rabunkarzem. Rabunkarz to jest jedna z najniebezpieczniejszych prac pod ziemią na dole.
Mhm. Jakie tam niebezpieczeństwo jest?
Niebezpieczeństwem na dole jest metan. Jest, yy, zagrożenia są różne, metanowe, wodne, pożarowe, strefy beztlenowe, tak, tak zwane matuwy.
Mhm.
Matuwa to jest taka po prostu nie ma tlenu i można wejść w taką strefę i no po prostu zemdleć i upaść i bez bólu, bez niczego i już nie wstać.
A towarzyszył ci lęk, kiedy pracowałeś? Na przykład kiedy wychodziłeś z domu, to miałeś takie myśli, że, że możesz nie wrócić, bo pewnie twoich wielu kolegów przez te lata mm, zginęło w różnych wypadkach.
Lęk taki może niezbyt mocny, bo już byłem obe- jak, może pierwszy raz jak zjeżdżałem, to miałem lęk, przeżyłem lęk, ale później w trakcie pracy ubie- ze zbiegiem lat po prostu to była już taka normalna praca jak, jak wszędzie.
Mhm.
Ale jak sytuacje były takie, można powiedzieć, bardzo niebezpieczne, to nieraz się przeżegnałem w duchu. Kiedy wyjechałem, znaczy dopóki nie wyjechałem, to tego nie, nie miałem czasu przemyśleć, ale jak wyjechałem i usiadłem na spokojnie i przemyślałem, że uciekłem.
Mhm.
Yy, uciekłem z takiej, no udało mi się na przykład odskoczyć albo uciec, po prostu uniknąć tego. Jak się wali, to tak, tak pomyślałem, o mały włos, o mały włos. Miałem dużo takich sytuacji. Nie wiem, może Bóg na mnie, nade mną czuwał, czy... Wydaje mi się, że tak.
Bo ty w tej chwili, chociaż jesteś młodym człowiekiem, czterdziestoparoletnim, to jesteś już na emeryturze, prawda?
Tak.
To ile lat przepracowałeś w kopalni?
dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć lat. I to, co opowiedziałeś o sobie, to, że masz rodzinę, wspaniałe córki, żonę, pracę, którą, jak rozumiem, lubiłeś. Byłeś spełniony w tej pracy, bo tak o niej opowiadasz.
Jednak pojawiło się w twoim życiu coś, co sprawiło, że, że w tym momencie, no, od kilku miesięcy jesteś u nas w domu Magnificat, podjąłeś terapię, zaczynasz żyć na nowo. Co takiego wydarzyło się w twoim życiu, że pojawił się alkohol?
W pracy, szczególnie te ostatnie lata, byłem no jednym z tych właśnie prowadzących takich, którzy yy, doświadczonych górników, yy, którzy po prostu mieli wmawiane, że są bardzo potrzebni, cały czas wbijane do głowy, że są niezastąpieni. I tak mi się utkwiło to w głowie po prostu, że kiedy przyszła ta emerytura, pierwszy, pierwsze dni się cieszyłem, że to emerytura, że już mam koniec z pracą. Za kilka dni po tej radości zaczęło się po prostu gehenna. Zacząłem czuć się niepotrzebny nikomu. Tam byłem bardzo potrzebny pod ziemią. Dzwonili po mnie, przyjeżdżali po mnie czasem. Myślę, że to był jeden z powodów, przez które zacząłem pić. Długi czas wcześniej też piłem, ale nie w takim stopniu, bo musiałem kontrolować się, żeby iść w miarę trzeźwy do pracy.
Mhm.
Żeby funkcjonować, to się kontrolowałem. Ale jak przyszła ta emerytura, to straciłem kontrolę nad wszystkim. Można powiedzieć, chlałem na umór. Jedna butelka się kończyła, druga zaczynała.
Pan blisko jest, oczekuj Go. Pan blisko jest, w nim serca moc. Pan blisko jest, oczekuj Go. Pan blisko jest, w nim serca moc. Szczęśliwy ten, kto nadzieję pokłada w Panu. Pan pochylił się nade mną i umocnił moje kroki. Pan blisko jest, oczekuj Go. Pan blisko jest, w nim serca moc. Pan blisko jest, oczekuj Go. Pan blisko jest, w nim serca
Naucz mnie dróg Twoich, Panie, prowadź mnie ścieżkami swymi. Naucz mnie dróg Twoich, Panie. Blisko jest, oczekuj Go. Pan blisko jest, w nim serca moc. Pan blisko jest, oczekuj Go. Pan blisko jest, w nim serca moc. Szukajcie Jego królestwa i Jego sprawiedliwości. Szukajcie, a znajdziecie. Radujcie się, bracia, w Panu. Radujcie się. Pan jest blisko. Jego pokój umacnia nas.
Pan blisko jest, oczekuj Go. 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 Pan blisko jest, oczekuj Go.
Przed czym uciekałeś? Albo za czym biegłeś?
Uciekałem, mi się wydaje, przed tą pustką właśnie, która, która znaczy zapełniała mi kopalnia, praca, ciężka praca, ale bardzo mi się podobała.
Dużo niebezpieczeństw, ale mnie to po prostu tak podtrzymywało. Czułem się w pewnym momencie, w pewnych chwilach nawet niezniszczalny i to się urwało i
Nie wiedziałeś, co ze sobą zrobić.
nie wiedziałem, co ze sobą zrobić. Poczułem się, mi się wydaje, że żołnierze, którzy wracają z jakichś wojen, mają tą chorobę.
Mhm.
Nie wiem, jak, nie pamiętam, jak ona się nazywa. Ja się poczułem podobnie do nich. Niepotrzebny taki odrzutek. Wykorzystany i odstawiony na boczny tor. Tak się poczułem.
A w domu? Bo teoretycznie mogłeś spędzać teraz więcej czasu z córkami, z żoną, być bliżej nich, bo wcześniej pewnie głównie pracowałeś.
A w domu dzieci chodziły do szkoły. Ja przychodziłem, tam chwilę telewizor. I już byłem tak wciągnięty w alkohol, że po prostu z żoną, żona nie podobało jej się to moje picie. Z tego wychodziły kłótnie. Ja starałem się unikać kłótni, to jak żona zaczynała, to ja uciekałem, ale uciekałem, wiedziałem, gdzie uciekam. Do baru. Albo gdzieś z dala od domu odejść, po prostu na jakiś, gdzie mnie nikt nie widzi i tam piłem. Rozpalałem sobie ognisko tam. U nas są takie hałdy niedaleko. Rozpalałem sobie. Nawet czasem sobie kiełbaskę brałem i se siedziałem, i se myślałem. Patrzyłem w niebo i se popijałem w samotności. Bardzo mi się to podobało i pasowało.
Do pewnego momentu.
Do tego momentu, aż żona nie wytrzymała, poszła do mopsu, na policję, do tych służb po prostu, że nie daje rady, że nie wie, co z tym zrobić. Dzielnicowy zaczął przychodzić, chociaż nigdy go nie widziałem, ale wiem, że przychodził. Została założona mi zielona, ta niebieska karta, a ja chlałem, nic z tego nie robiłem.
Niebieska.
Przychodziłem do domu tylko spać, coś tam przejeść. Rzadko kiedy też jeść, bo w takim stanie jak ja chodziłem, to nawet no nie, nie, nie potrzebowałem jedzenia.
Nie potrzebowałeś.
Znaczy ja tak myślałem, że nie potrzebowałem. Ja na pewno potrzebowałem, ale to, to było wyższe. Po prostu byłem zaślepiony wszystkim, to, tym alkoholem. Spałem, jak przychodził głód alkoholowy, puszczał ten poprzedni, to albo się zabezpieczyłem, a jak się nie zabezpieczyłem, żeby mieć już pod ręką, no to na szybko leciałem do, do sklepu tam.
Mhm. A co się z tobą działo, jak y, byś nie wypił? Czy co by się wydarzyło, gdybyś nie wypił kolejnej dawki alko- alkoholu?
Jakbym nie wziął następnej dawki, to zaczynałem się trząść. Cały w środku, wewnątrz i, i na zewnątrz, ręce, nogi. Nawet jedna lewa noga mi zaczęła sztywnieć. Nie wiem, co to było, to już po prostu wiem, że alkoholicy tak mają. Już zaczę, zaczynałem kuleć.
No po prostu jakbym nie dostał alkoholu, to nie mogłem funkcjonować. Nie mogłem się ani rozmawiać, ani broń Boże coś napisać. No.
Powiedziałeś, Tomku, że alkoholicy tak mają. A kiedy pomyślałeś o sobie po raz pierwszy, że jesteś alkoholikiem, że jesteś chory, że jesteś uzależniony, że potrzebujesz pomocy?
Ja myślę, że to już było wcześniej, jeszcze w pracy, jeszcze pracując na kopalni, tylko wykombinowałem tak, żeby trzeźwy przechodzić przez bramę, a ćwiartkę se zwoziłem na, brałem do torby razem z piciem i zwoziłem na dół, żeby dotrwać, żeby tam jakoś prze, przejść, przepracować.
Mhm.
Alkohol mnie uspokajał i po prostu mogłem pracować normalnie, normalnie yy, myśleć, normalnie funkcjonować, brnąć do przodu, tyle że pod, pod wpływem.
Mhm.
I robiłem, pracowałem tak samo, można powiedzieć, jak nie pod wpływem alkoholu.
Mhm. Czyli już wcześniej te myśli się pojawiały, zanim, zanim przyszła emerytura, to, to wcześniej myślałeś, że coś jest nie tak, że sobie nie radzisz.
Mhm. Tak. Mhm. I też po prostu no, po tym alkoholu na dole ja byłem taki normalny, taki jak po trzeźwemu kiedyś, a, a kto wie, czy może nie lepszy.
Mhm. Powiedz, w jakim momencie jesteś dzisiaj, teraz, jak rozmawiamy, w tym czasie adwentu, czekamy na święta.
Dzisiaj jest y, si- y, siódmomiesięczna przerwa alkoholowa y, tutaj w domu Magnificat i bardzo jestem z tego szczęśliwy.
Mhm. Czyli nieprzypadkowo dzisiaj rozmawiamy. <laughs> Nawet nie wiedziałam, że to dzisiaj siedem miesięcy, ale gratuluję Ci tego czasu i bardzo się cieszę. Co myślisz o sobie teraz? Co zmieniło się przez ten czas siedmiu miesięcy trzeźwego życia, walki o siebie, walki o zmianę w sobie?
Y, jak tutaj przyszłem w pierwszych miesiącach, nie czułem, znaczy nie umiałem zauważyć yy, tych zmian. Zauważałem je tak stopniowo po... Znaczy coś, coś się stało na przykład, coś i te, ja tego nie zauważyłem dopiero po tygodniu, po, po półtorej tak zacząłem kojarzyć, że coś innego jest. Po prostu coś się zmienia. No po prostu jaśniej widzę i jaśniej myślę w tej chwili. Zauważyłem, że też y, jestem, jestem, byłem bardzo pozamykany.
Wewnątrz siebie, w środku. Bałem się wszystkiego. Teraz już dalej jestem, ale wiem, że to puszcza, bo widzę to. Teraz już jak jestem trzeźwy naprawdę, to widzę to, że mnie to puszcza. Funkcje, które, które tutaj mamy, właśnie bardzo mi w tym pomagają. No po prostu walczę, chcę to kontynuować, bo wiem, że mi to pomaga. I no i bardzo się cieszę, że mogę żyć bez, bez alkoholu, że mogę normalnie funkcjonować. Nie tak jak wcześniej, że jakbym nie wypił, to ja bym nie umiał się ubrać.
Nie mówiąc o rozmowie do radia, <laughs> chociaż byłeś dzisiaj zestresowany, ale pamiętam twoje początki, kiedy z trudem wypowiadałeś yy, poszczególne słowa, bo byłeś tak zestresowany. Mówiłeś, że nigdy nie rozmawiałeś na trzeźwo, zwłaszcza w większej grupie ludzi, więc myślę, że to jest ogromny sukces, że, że funkcjonujesz w relacjach, że nawiązujesz relacje bliskie z ludźmi, że mówisz o sobie, też bardzo trudne rzeczy.
Tak.
Co byś chciał powiedzieć osobom, które być może są w podobnym momencie życia do twojego, być może stoją przed decyzją o leczeniu, być może borykają się z problemem osoby uzależnionej w swojej rodzinie. Co byś takim oso- osobom powiedział, które nas słuchają teraz?
Chciałbym powiedzieć tym osobom, żeby, żeby wierzyli i spróbowali, że jest inna droga. Ja przyszłem do takiego ośrodka i jestem koło Boga, z, tego, z czego też bardzo się cieszę. Blisko Boga. Trochę mi się zarymuje, ale to jest dobra droga.
Pięknie. <laughs> Nie dość, że górnik, to poeta.
No chyba tak. Nie, raczej nie.
Dziękuję Ci, Tomku, za to spotkanie. Mam nadzieję, że jeszcze porozmawiamy pod koniec Twojej terapii albo po zakończeniu, żeby ta historia się domknęła. Może też historia rodzinna, wtedy też już pewne rzeczy będą jasne.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję serdecznie Państwu za obecność, za to, że nam towarzyszycie, że dzwonicie do nas, że piszecie, że dzielicie się też swoimi refleksjami, swoim życiem. Jesteśmy z Wami w tym przedświątecznym czasie. Życzymy Wam pogody ducha, dużo pokoju serca i przede wszystkim zdrowia dla Was, dla Waszych bliskich. Modlimy się za Was i pamiętamy
I życzymy wesołych świąt.
jak najbardziej. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Z Panem Bogiem.
Jest nadzieja. Audycja wspólnoty Dom Magnificat, niosąca nadzieję uzależnionym i ich bliskim.
Połamani, pokaleczeni, przyjdźcie do mnie. Zagubieni, zniewoleni, przyjdźcie do mnie.